Także pytaliście mnie, że z ciekawości byście rozkręcili i zobaczyli, dlaczego ta kątówka się spaliła. I się pytaliście też, jaki to jest model, także proszę bardzo. Model jest taki <clears throat> GA4530R. No i teraz rozkręcamy i zobaczymy, co się stało. Także prawdopodobnie podejrzewam, że to mogło, może wirnik albo stojan się spalił. Szczotki raczej nie, bo szczotki tutaj są z tyłu, a dym poszedł z całości, także prawdopodobnie stojan albo wirnik. Mówię, kątówka, używałem ją dobre 4-5 lat, także zasłużyła na emeryturę. Dużo w opisach pisaliście, że o, u mego taty, u mego dziadka, u mnie mam kątówkę 15 lat, dalej działa. No, nie zapomnijcie, że ta moja kątówka jest dziennie używana przez dobre parę godzin codziennie w bardzo złych warunkach. O, coś tam kurde. Aha, tutaj śrubka się trzyma. No. I tak jak myślałem, tutaj wirnik nie wygląda za ciekawie. Zobaczcie, jakie to wszystko popalone jest. Ale myślę, że to nie była wina wirnika. Tylko zobaczcie na stojan w środku. Stojan naprawdę brzydko wygląda w środku. A teraz to spróbuję rozkręcić i wam bardziej pokazać. No. A to Francja jedna nie chce wyjść. Także no, szczotki jeszcze w miarę ich trochę jest. I tak jak mówię, raczej to był stojan. Zaraz to spróbuję trochę rozkręcić, rozciąć i zobaczyć, jak to w środku wygląda. Także już po rozcięciu tego na pół wyciągnąłem stojan i zobaczcie, stojan jest po prostu spalony cały. Spalony. Także nie łożyska, nie szczotki, tylko przyczyną było śmierci tej kątówki prawdopodobnie stojan, który się spalił. No, przegrzałem, czas użytkowania pewnie też do tego się doczynił, także, ale mówię, 4-5 lat, jestem bardzo zadowolony z ilości pracy, co ona wykonała. Jestem bardzo zadowolony. A to wszystko rozcinałem, taką kątóweczkę też na workshopie u siebie, na warsztacie. I jest identyczny model GA4530R, którą mam już prawdopodobnie 6-7 lat. 6-7 lat, tak, tylko mówię, ona nie jest tak użytkowana jak ta była, bo ta jest u mnie na wanie była, a ta jest na warsztacie, także na warsztacie ja aż tak dużo nie pracuję. 80 prac wykonuję u klienta, na magazynach, na yardach różnych, a w workshopie to dużo mniej używam, ale też daję radę, także następnie jak będę kupywał, to prawdopodobnie ten sam model, jak mi się uda znaleźć, bo jest bardzo dobra. A wy nie zapomnijcie. Kciuk w górę, subskrybuj, tu, subskrybuj i followuj, żeby być na bieżąco. Pozdrawiam.